Cześć Daniel.
Cześć.
Dzisiaj chciałem z Tobą porozmawiać na temat, jak zdobyć Polskę dla Jezusa Chrystusa. Chciałbyś?
Tak, oczywiście.
Super. To ja myślę, że zaczniemy od liczb. Powiedz, w jakim mieście mieszkasz?
W Poznaniu.
W Poznaniu. W Poznaniu mieszka mniej więcej pięćset pięćdziesiąt tysięcy ludzi. Jak myślisz, ile ludzi w Twoim mieście idzie na zatracenie? Nigdy nie poznało prawdy o tym, kim jest Jezus Chrystus i że umarł za ich grzechy.
No właśnie, to jest e, ta przykra prawda, że mm, większość osób w Poznaniu, jak i w całej Polsce e, nie usłyszeli o e, biblijnego Chrystusa i biblijne Ewangelię. Czyli no, myślę, że większość, no pięćset czterdzieści osiem tysięcy by, by poszło właśnie, by było daleko od Pana Boga, bo tylko garść są prawdziwymi uczniami Jezusa Chrystusa.
No to bardzo duża liczba. Popatrzmy na to dla kilku przykładowych miejscowości dla Polski. Ja mieszkam koło Grodziska. W Grodzisku mieszka trzydzieści dwa tysiące ludzi mniej więcej. No i zakładając, że podobnie jak u Ciebie też raptem te trzy dziesiąte procent jest uczniami Jezusa, stało się nimi, uwierzyło w Jezusa, uwierzyło w to, że On zmarł za ich grzechy, no to pozostaje nam nadal ponad trzydzieści jeden tysięcy dziewięćset osób, do których jeszcze nie dotarła dobra nowina, nie dotarła Ewangelia. Załóżmy sobie, że żeby to, ten cel osiągnąć, to pozyskamy najpierw dziesięć procent ludności całej, a więc potrzeba nam pozyskać ponad trzy tysiące osób, które miałyby się stać uczniami Jezusa. No i jak one mają funkcjonować? Załóżmy, że one będą gromadzić się, razem się spotykać w taki tradycyjny sposób, jako, jako takie społeczności, zbory rzędu mniej więcej trzydzieści osób. Myślę, że to jest taka liczba dosyć typowa chyba dla naszego kraju. A więc w przypadku tych trzech tysięcy ponad osób będzie nam potrzebne nieco ponad sto zborów. Można sobie zadać też pytanie na chwilę obecną, ile osób nowych, całkowicie nowych, słyszy w Grodzisku Mazowieckim Ewangelię. Po raz pierwszy zostaje skonfrontowanych z prawdą, że to Jezus umarł za ich grzechy. Ja to szacuję mniej więcej na trzydzieści osób na miesiąc. Osób, które nigdy wcześniej jeszcze tego nie słyszały.
No ale dobrze, tutaj na czerwono zaznaczone są koszty. A więc zakładamy, że koszt wynajmu jakiegoś, jakiejś sali, dla, żeby, żeby te trzydzieści osób mogło się spotykać z każdego ze stu sześciu zborów, daje nam kwotę ponad dwieście tysięcy złotych na miesiąc. Zakładamy jeszcze, że każdy zbór ma swojego pastora etatowego, który mniej więcej ma pensję rzędu trzech tysięcy złotych na miesiąc, co z kolei dla tych ponad stu zborów daje nam kwotę ponad trzystu dziewiętnastu tysięcy. No a w skali roku robi nam już się sześć i cztery dziesiąte miliona. Zwróć uwagę na Poznań. Zobacz, jak to by wyglądało dla Poznania.
No właśnie, jeśli jest ten pół miliona osób i, i większość idzie niestety na zatracenie, to nawet jakbyśmy zdobyli dziesięć procent albo aż Poznania, to już jest pięćdziesiąt cztery tysiące uczniów Jezusa Chrystusa. I, i też jeśli mamy podobną ilość średniego takiego zgromadzenia albo zboru, to i tak, i tak właśnie tam tysiąc osób, jeśli usłyszy Ewangelię, to i tak potrzebujemy tysiąc takich zborów i zobaczmy, ile, ile pieniądze trzeba. osiemdziesiąt dwa milion złotych, tylko żeby, żeby mieć te, te tysiąc, tych tysiąc zgromadzeń i żeby tysiąc osób, no dzisiaj tyle słyszę Ewangelię miesięcznie, myślę sobie w Poznaniu, trochę więcej niż w Grodzisk, to, ale tak, to jest nic na skali całego Poznania, ale jak już by było zdobyta dziesięć procent, no to byśmy mogli marzyć o, o zdobyciu kolejnych, ale na pewno nie, że wydajemy osiemdziesiąt dwa milion złotych. To na pewno musimy e, właśnie zauważyć tego. Mhm.
No tutaj jeszcze mamy takie dwa przykłady miast trochę większych. Pierwszy Kraków, ale tutaj założyliśmy sobie, że zbory są średnie, troszkę mniejsze. E, Tutaj nam wychodzi koszt roczny ponad sto pięćdziesiąt milionów. No i mamy jeszcze największe miasto w Polsce, Warszawę, prawie dwa miliony ludzi. Tutaj założyliśmy średni zbór większy, pięćdziesięcioosobowy, ale i tak pochłonie to ponad dwieście dziesięć milionów złotych na rok. Teraz przeliczając to dla Polski, ponad trzydzieści osiem milionów mieszkańców, ten sam procent ludzi zatraconych, a więc ponad dziewięćdziesiąt dziewięć i siedem dziesiątych procent. Kiedy chcielibyśmy pozyskać te dziesięć procent, a więc byłoby to prawie cztery miliony, przy założeniu, że stworzą oni takie zbory czterdziestoosobowe, potrzebnych nam będzie no, prawie sto tysięcy takich zborów.
Mniej więcej tak szacujemy, że teraz w Polsce na, w ciągu miesiąca Ewangelię słyszy około dwudziestu tysięcy ludzi, tak jak to teraz wygląda, tak? Gdzie te dwadzieścia tysięcy do trzydziestu ośmiu milionów, daleko, daleko jeszcze do tego, ale tutaj mamy kwotę już w miliardach, ponad pięć miliardów złotych na rok, żeby tylko utrzymać koszty funkcjonowania takiego tradycyjnego dziesięć procent ludności, zakładając, że te dziesięć procent w krótkim czasie dojdzie nam już do, z Ewangelią do, do całej, do całej ludności, czyli do tych trzydziestu ośmiu milionów. No pytanie, czy, czy to taki wzorzec pokazuje nam Biblia, czy to jest Boży sposób na dotarcie do tych ludzi, a wiemy, że Bóg chce, aby każdy usłyszał Ewangelię. Myślę, że troszkę inaczej to widział na przykład Paweł. Tutaj chciałem, żebyśmy sobie przeczytali fragment z Dziejów Apostolskich, dziewiętnasty rozdział, wersety osiem do dziesięciu. Po wejściu zaś do synagogi przez trzy miesiące z ufną odwagą głosił, rozprawiał, przekonywał o sprawach dotyczących Królestwa Bożego. Gdy jednak niektórzy upierali się przy swoim, odmawiali wiary i wobec tłumów znieważali drogę Pana. Odłączył się od nich, oddzielił uczniów, codziennie rozprawiał w szkole Tyranosa. A to działo się przez dwa lata, także wszyscy mieszkańcy Azji, zarówno Żydzi, jak i Grecy, usłyszeli słowo Pana. No tutaj takie dwie rzeczy rzucają się w oczy. Po pierwsze, że apostołowi Pawłowi cała ta misja zajęła dwa lata, może troszkę ponad, natomiast udało mu się dotrzeć praktycznie do wszystkich mieszkańców Azji, a więc do obszaru Azji Mniejszej, który zamieszkiwało no, co najmniej kilka milionów ludzi. Co ty myślisz o tym, Dawid? Daniel, przepraszam.
Tak, no to jest, to jest niesamowite, że bez e, po prostu takich, pe, takie pensje, tak jak widzieliśmy na tej tabelce, um, to właśnie miliony osoby usłyszały w, w takim krótkim czasie. E, I to był garść uczniów Jezusa Chrystusa, które głosili biblijną Ewangelię i biblijnego Chrystusa. To jest możliwe. Jeśli to widzimy w Biblii dwa tysiące lat temu, to już było takie coś dokonane. Azja Mniejsza, dzisiejsza Turcja, to tym bardziej w Polsce to jest do zrobienia, ale byśmy musieli wszyscy po prostu być posłuszni tego modelu, co widzimy tutaj. Każdy chrześcijan wyposażony, każdy głosi, każdy czyni uczniów, każdy się modli o osób daleko od Boga. Tak jak tutaj.
No, wróćmy do tej naszej tabelki. Myślę, że te liczby pokazują nam, że w taki tradycyjny sposób nie jest możliwe osiągnięcie tego, czego dokonał Paweł.
Co ty myślisz o tych liczbach?
No, najbardziej mnie dotyka e, kilka rzeczy tutaj. E, po pierwsze, że no tutaj mamy w Polsce prawie cztery miliony osób, um, żeby tylko dziesięć procent, ale jeśli to rozbijemy na te miasta, no na przykład w moim mieście pięćdziesiąt tysięcy to jest do zrobienia. Um, I no tysiąc osób póki co słyszy Ewangelię w miesiącu, tak mniej więcej. Ja mówię teraz o nowych osób, nie mówię o takich osób, które już kilka razy ogłosiłem im, na przykład sąsiadom czy, czy, czy kimś innym. Ja, mi chodzi o nową, świeżą osobę, żeby chociaż miała szansę usłyszeć tę Ewangelię, bo to musi się zmienić. Tutaj musimy się wyposażać, wysyłać i regularnie co tydzień, najlepiej każdy z nas, żeby kilkom osobom mówiło Ewangelię, to wtedy, bo wtedy będą osoby zbawione, jeśli będą słyszeć Ewangelię. Póki co, to jeśli, jak to jest możliwe, żeby pięćdziesiąt tysięcy osób oddało życie Jezusowi, jeśli tylko tysiąc słyszy co miesiąc? Jakby na przykład dziesięć tysięcy słyszało co miesiąc, to wtedy ten, ten jakiś procent by był zbawionych i ochrzczonych. Też ten średni zbór to nie musi być czterdzieści. To mogą być małe kościoły domowe, grupy domowe pełne uczniów Jezusa Chrystusa. Jeśli jest lokalny, tradycyjny zbór, jak najbardziej mogą być jakieś grupy, które też czynią uczniów. Te grupy mogą być e, na przykład dziesięć, dwanaście, piętnaście osobowe grupy, które się mnożą. E, no i oczywiście wiemy, że takie spotkanie w domach kosztuje nic i nie trzeba mieć pensji pastora. E, można, e, można mieć jak najbardziej e, osób, które wspierają to, e, ale nie trzeba, nie trzeba przyjąć pieniądze za to w takim modelu. To model biblijny, który Paweł miał, to kosztował prawie nic i to jest sposób na zdobycie właśnie całej Polski.
No, do mnie też przemawiają te bardzo wysokie koszty roczne, no, w milionach albo miliardach na skalę kraju. Wydaje się, że zdobycie takich kosztów może jest możliwe, natomiast byłoby ogromnym obciążeniem dla tych ludzi, którzy stawaliby się uczniami Jezusa, ale bardziej chyba przerażające jest to, że ten procent ludzi, którzy są uczniami w Polsce, no nie zmienia się od wielu, wielu lat i gdyby sobie pomyśleć, że w takim tempie dalej się to będzie rozwijać, no to y, praktycznie musielibyśmy pracować wiele, wiele tysięcy lat, żeby dojść do miejsca takiego, że wreszcie wszyscy usłyszą Ewangelię. A więc y, myślę, że ten model, który my znamy, po pierwsze jest bardzo, bardzo kosztowny i po drugie jest zupełnie nieefektywny.
No i tak przykro, że mając gotowe rozwiązania w Biblii, jednak wielu uczniów woli stosować modele, no, które tak jak te tabelki pokazują, no nie mają możliwości zapewnienia tego, że uczniowie Jezusa zrobią to, czego Pan Bóg od nich oczekuje. Bo musimy to potraktować w formie przykazania, że Bóg chce, abyśmy dotarli do całej, nasycili Ewangelią cały obszar, w którym nas postawił. Czy to małą miejscowość, czy dużą, czy miasto, czy kraj. Jeżeli do tego poważnie podejdziemy, myślę, że zaczniemy szukać rozwiązań tych właśnie Pawłowych. Odejdziemy od tego, co do tej pory widzieliśmy, do czego przyzwyczailiśmy się. No i dzięki temu zobaczymy duże liczby, ale nie w sensie kosztów, ale zobaczymy duże liczby tych w tej drugiej kolumnie, a więc, no przepraszam, w tej, w tej kolumnie jakby trzeciej, czyli, czyli tutaj, gdzie już będą uczniowie, a ta druga będzie się kurczyła i to bardzo szybko. Czy myślisz, Danielu, że to jest jakaś taka legenda, to jakieś takie marzenie, czy, czy jest to możliwe?
Nie, właśnie chciałem powiedzieć, że ja jestem pełen nadziei, że jak będziemy używać proste narzędzie, modlitwę o osób daleko od Boga regularne, jak będziemy się szkolić w proste narzędzie świadectwa, mówienia naszego świadectwa nawrócenia, na przykład piętnastosekundowe, jakieś narzędzie głoszenia Ewangelii, na przykład trzy okręgi i trzymać się tylko i wyłącznie wzoru, który jest w Piśmie Świętym, czyli Dzieje Apostolskie, drugi rozdział, biblijne zgromadzenie i, i uczyć się właśnie, jak wygląda to biblijne zgromadzenie na podstawie przykazania Chrystusa, to, to jest żaden problem, żeby coraz więcej osób usłyszało Ewangelię i, i be, będzie coraz więcej zgromadzeń ludzi. I wierzę, że, że to będzie się mnożyło. Będzie się mnożyło Ewangelia i, i chwała Boża w Polsce. Wierzę w to.
Ja myślę, tak bym dodał na koniec, że mamy ten przywilej, że jeśli ktoś, komuś trudno uwierzyć, że, że to jest możliwe, pomimo tego, że nie widzieliśmy tego w naszym kraju, to te rzeczy dzieją się w wielu różnych krajach. Dzisiaj, w tych dniach współczesnych, w wielu krajach azjatyckich właśnie tam te procenty ludzi, którzy są uczniami Jezusa, są bardzo wysokie, to sięgają kilkudziesięciu procent, a stało się to w krótkim czasie i bez, bez wielkich pieniędzy. No oby, obyśmy byli świadkami i uczestnikami czegoś podobnego w naszym kraju. Ja tego życzę sobie samemu i tobie, Daniel, też, i twojemu miastu, i mojemu, i, i całemu naszemu krajowi.
Amen, nawzajem.